Zdarzyło się 1 września. Ale no, będzie Katarzyna czyniła honor domu. Panie Pawle, zapraszamy. To tak. <laughs> Nie no, pan Paweł ma pociąg o 20:45, więc musimy szybko ochrzcić, żeby jeszcze spokojnie zdążył na pociąg. Także tak delikatnie może ja tutaj, tak żeby nie bolało, żeby Trafik potem nas nie chciał, potem nie będzie nas chciał zaprosić. O, już tutaj koleżanka tak. No jest, dobrze. Ochrzczone. Wypije, nie, tak?
Marcin.
To potem. Dobra, jest ochrzczone. Dobra, to już tak. O, tak, tylko tyle. To był chrzest pierwszy. Możemy wytrzeć w czeskie klimaty? Możemy wytrzeć. Dobrze. Dobra, teraz chrzcimy punk. Tylko nie po tłumaczce. Dobrze, już? I wypijmy. Dobra. Tak? Ochrzcili. Dobrze.